Teraz te same osoby wierdolone w narkotyki Potrzeb jedyne co trzeba, no to zgarniać grube piki Ona to zerdy z nie jebana myszka Miki haha ha, czapuri ojebałem z rana i mam w planie Ugotować dobre gówno, może nie pójdzie w szufladę U ciebie napięta atmosfera jak w Afganistanie Powiedz słowo, za dużo fajo dostaniesz stanie ja przyjaciel wywyganie, cię zachowuje jak hołd Zamiast pomóc na fajem to z życia robicie złą Z piszą kurwa, że na necie widnieje mój front ja Znowu piszą kurwa, że na necie widnieje mój drog. Ja nie słucham tu świecie moja, bańka to mój schron On co żaden boleścią zachowuje się jak ci Minęło jeden? Brawo.